Moi drodzy, całkiem niedawno zakończyliśmy naszą przygodę z drugim sezonem Rodu Smoka. Trochę sobie wtedy ponarzekaliśmy na kondycję drugiego sezonu, na wszechobecną nudę, na to, że te wątki po prostu grzęzły, nie opowiadały nam zbyt ciekawej historii, no i na to, że brakło trochę tej dynamiki i nawet nie sam fakt, że jej brakło, tylko fakt, że była ona zapowiadana przez twórców, a przez nas oczekiwana, wydaje mi się, że był tutaj największym problemem. Chwilę później podzieliłem się z wami materiałem, który był swego rodzaju moją spekulacją na temat kolejnego sezonu Rodu Smoka, lecz była ona jedynie oparta na moich przewidywaniach i tak jak wspomniałem, tamten materiał nie zawierał żadnych spoilerów, ponieważ był oparty jedynie na mojej wyobraźni. W dzisiejszym materiale natomiast chciałbym wam przedstawić moją wizję tego, co będzie działo się w serialu Ród Smoka, trzeci sezon, taką już ze spoilerami, czyli opartą na wiedzy, którą zdobyłem czytając Świat Lodu i Ognia George'a R. R. Martina. Sporo wątków tam już jest wyjaśnionych. Oczywiście tutaj zaznaczę, że jednak ciągle są to przewidywania, ponieważ twórcy serialu w wielu kwestiach mogą pójść nieco inną drogą niż robił to George Martin. I oczywiście jest to zrozumiałe, ponieważ tutaj mamy do czynienia z serialem, nieco innym medium niż książka. W książce też nie wszystkie wątki są potraktowane tak dokładnie. Niektóre z nich już widać nawet, że się rozjeżdżają, ale ja postaram się, powiedzmy, przefiltrować to przez to, co już widzieliśmy na ekranie w serialu i dać wam takie informacje, które prawdopodobnie mogą się ziścić. Także lecimy z materiałem. Jeśli jesteś ciekaw, to pamiętaj, żeby zostawić łapkę pod tym filmem. Nie zapomnij również o subskrypcji tego kanału, jeśli treści tego typu Cię interesują, no to w ten sposób będziesz miał dostęp do ich stałego napływu. Lecimy z tematem. Pierwszym wątkiem, o który chciałbym zahaczyć, jest temat, o którym również mówiłem w moich przewidywaniach bezspoilerowych, mianowicie przejęcie Królewskiej Przystani. To przejęcie, powiedzmy, Królewskiej Przystani już było zapowiedziane niejako przez Alicent podczas rozmowy Alicent z Rhaenyrą. W ostatnim odcinku ósmego sezonu Alicent niejako poddaje jej pomysł na zajęcie Królewskiej Przystani. No i najprawdopodobniej to się właśnie wydarzy i to myślę, że w jednym z pierwszych odcinków trzeciego sezonu Rodu Smoka. Będzie to miało związek m.in. ze swego rodzaju fortelem, w którym Aemond wraz z Vhagar wyruszy w kierunku Harrenhal, chcąc zdobyć tę potężną twierdzę i polując jednocześnie na Daemona. Natomiast w tym czasie Daemon wrazem z Rhaenyrą ruszą na Królewską Przystań i z łatwością ją zajmą. Będzie to zajęcie bezkrwawe. Jeśli chodzi o losy Alicent, tutaj Martin podaje, że zostanie ona uwięziona, ale biorąc pod uwagę to, jaka była umowa pomiędzy dwoma bohaterkami w serialu, to być może uda jej się gdzieś zwiać, kto wie.
Wiemy z pewnością, że zwiał Aegon wraz z Larysem Szpotawą Stopą i ten wątek będzie kontynuowany, ale o tym za moment. Natomiast jeśli chodzi o samo jeszcze bezkrwawe zdobycie stolicy, stanie się to też m.in. Za sprawą Demona, który, jak pamiętamy, miał bardzo silne wpływy wśród Złotych Płaszczy w Straży Miejskiej. Przez chwilę sprawował on tam bardzo ważną funkcję, jeszcze w czasach panowania króla Viserysa, więc tutaj jakby Złote Płaszcze oddadzą im stolicę bezproblemowo i jedyna krew, która prawdopodobnie się poleje, to krew związana ze straceniem okolicznych lordów. Według powieści Martina w ten sposób życie straci właśnie m.in. Otto Hightower. Chociaż tutaj bym spekulował, ponieważ jak pamiętamy z końcówki ósmego sezonu, Otto Hightower nie przebywał w Królewskiej Przystani, był gdzieś uwięziony przez kogoś innego, prawdopodobnie przez jednego z lordów, z którymi wdali się w wojnę, więc ta śmierć Ottona Hightowera tutaj stoi pod znakiem zapytania, ale z pewnością Rhaenyra zajmie Królewską Przystań i wydarzy się to dość szybko. Niestety dla Rhaenyry nie będzie aż tak kolorowo, jakby się mogło wydawać, bo pomimo zajęcia Królewskiej Przystani odniesie jednak ona kilka takich dość bolesnych porażek. Pierwszą z tych porażek będzie bitwa w Gardzieli, która, jak twórcy serialu donoszą, miała już mieć miejsce w drugim sezonie, ale poprzez zmiany scenariuszowe i jakieś tam przepychanki techniczne stało się tak, że została ona jednak przeniesiona na sezon trzeci. Bitwa w Gardzieli będzie to bitwa morska właśnie, o której wspominałem wam w mojej bezspoilerowej zapowiedzi. I w trakcie tej bitwy zetrze się flota Lorda Corlysa Velaryona z siłami Triarchii. No i tutaj niestety siły Corlysa Velaryona przegrają, więc blokada morska zostanie przełamana. Mało tego, niestety w wyniku tej bitwy zginie Jaehaerys, czyli syn Rhaenyry, oraz jego smok Vermax. Kolejnym takim wątkiem, który może być bolesny dla sił Rhaenyry, będzie bitwa pod Tumbleton. Jak pamiętacie, w jednym z moich przewidywań powiedziałem, że wątek Bękartów, którzy stali się smoczymi jeźdźcami, może być istotny dla trzeciego sezonu. No i nie myliłem się, nie myliłem się również co do potencjalnej zdrady i to najprawdopodobniej zdradzi aż dwóch z trzech bękarcich jeźdźców. Jedynym, który dochowa lojalności, okaże się Adam z Hull, natomiast Ulf, zwany po nadaniu mu tytułów jako Ulfem Białym, oraz jego towarzysz Hugh Hammer okażą się zdrajcami i właśnie w zamian za tytuły i obietnice jakiejś tam większej chwały zdradzą Rhaenyrę podczas bitwy pod Tumbleton, przechylając szale na korzyść wroga. Oczywiście ich los później spotka się z gorzkim rozczarowaniem, ponieważ dwójka bękartów, zdradzieckich bękartów, zostanie podstępnie zamordowana przez ludzi, którym zaufali. Jeden z nich zostanie otruty, a drugi z nich po prostu zostanie zamordowany. Nie wiem oczywiście, na ile serial będzie wierny historii przedstawionej przez Martina w tym momencie, ale obstawiałbym, że na 100% Ulf okaże się zdrajcą, bo cały czas w tym kierunku twórcy i scenarzyści dawali nam jasne sygnały.
w drugim sezonie. Mam jednak pewne wątpliwości co do Hugh Hammera, który finalnie nie okazuje się być takim jak Ulf i być może będzie miał jakiś dylemat moralny, być może Hugh Hammer jednak podejmie w serialu inną decyzję niż ten Hugh Hammer znany z historii Martina. W każdym razie tutaj również siły Rhaenyry odniosą sporą porażkę. Kolejną rzeczą, powiedzmy punktem czwartym, o którym spekulowałem, który będzie miał miejsce prawdopodobnie, jest wątek Aemonda, ścierającego się z wizją zemsty Rhaenyry, tylko że w poprzednim omówieniu stwierdziłem, że jakby Aemond i jego gniew zetrą się z żądzą zemsty Rhaenyry. Tymczasem będzie nieco inaczej, bo prawdopodobnie Aemond zetrze się z demonem, czyli będzie to swego rodzaju starcie idol versus wannabe, aczkolwiek będzie to starcie dość wyrównane, gdyż być może demon jest dużo bardziej doświadczonym smoczym jeźdźcem, jest starszy, ale z drugiej strony to Aemond dosiada najpotężniejszego smoka w całym Westeros, najstarszego smoka w całym Westeros, na którym jeszcze Aegon i jego siostry odnosiły swoje pierwsze podboje, zdobywając 7 królestw, więc tutaj pojedynek będzie bardzo wyrównany. Pojedynek będzie miał miejsce nad jeziorem zwanym Okiem Boga. Jak pamiętacie, w drugim sezonie Helaena właśnie przepowiedziała Aemondowi, że on zginie, wpadając do Oka Boga. I chodzi tutaj właśnie o to jezioro, niedaleko Harrenhal, na którym znajduje się również ta wyspa, bardzo specyficzna wyspa, na której lata, lata, lata temu pierwsi ludzie podpisali pakt o nieagresji z dziećmi lasu, ale mniejsza z tym. Jeśli chodzi o starcie tych dwóch potężnych postaci, to będzie ono niezwykle wyrównane. Walka w pewnym momencie prawdopodobnie przeniesie się na grzbiet jednego ze smoków i chyba będzie to Vhagar, a nie wchodząc już zbyt mocno w szczegóły, skończy się tym, że dwójka bohaterów, zarówno dwójka bohaterów, jak i te dwa smoki w tej walce stracą życie. Także okrutny finał i troszkę przygnębiający. Jakby coś, to ostrzegałem, że ten film będzie miał bardzo dużo spoilerów, nie miejcie mi tego za złe. A skoro te spoilery już przetrwaliście, to teraz mam dla was piąty spoiler i będzie on dotyczył króla Aegona II, czyli tego rannego króla, który dochodził do siebie pod koniec drugiego sezonu i który pod koniec drugiego sezonu musiał ratować się Rejteradom wraz z Larysem Szpotawą Stopą. Jak pamiętamy, Larys proponował mu, że udadzą się prawdopodobnie do Essos, gdyż to właśnie tam w Braavos Larys posiada znaczące środki. Nie wiem oczywiście, na ile twórcy serialu pójdą wizją Martina, ale jeśli okaże się, że będą szli zgodnie z historią, to tak naprawdę Larys zabierze Aegona nie do Essos, nie do Braavos, a znacznie bliżej. Larys postanowi zabrać Aegona do pewnej wioski rybackiej, która będzie położona bardzo blisko Smoczej Skały, gdyż uzna, że takie bytowanie, można powiedzieć, pod latarnią będzie najbezpieczniejsze. Jak to mówią, najciemniej jest pod latarnią. I właśnie Larys w ten sposób spodziewa się, że nikt raczej nie będzie szukał króla Aegona tak blisko królestwa, a już w szczególności tak blisko rodowej siedziby rodu Targaryenów, czyli w pobliżu Smoczej Skały. Co więcej, Aegon dojdzie do siebie, a gdy już to zrobi, będzie miał szansę z łatwością przejąć władzę w Smoczej Skale, gdyż Rhaenyra, Daemon, oni wszyscy będą już przebywać poza Smoczą Skałą. Rhaenyra będzie w Królewskiej Przystani, Daemon wówczas albo będzie walczył gdzieś pod Harrenhal, albo już będzie niestety martwy. A co więcej, okaże się, że smok króla Aegona, czyli Sunfire, przetrwał to bratobójcze starcie z Vhagar i nadal żyje i po pewnej regeneracji powróci, dzięki czemu Aegon będzie w stanie praktycznie bezkrwawo zdobyć Smoczą Skałę i zaczaić się tam na swoich wrogów. I nie będę wam zdradzał, co się wydarzy dalej, ponieważ wydaje mi się, że drugi sezon aż tak bardzo fabularnie do przodu nie pójdzie, żeby pokryć te wątki. Dodam wam też, że jeśli chodzi o wydarzenia, które są ujęte we wszystkich bitwach Tańca Smoków, czyli tego wątku poświęconemu bratobójczej walce pośród rodu Targaryenów, tych bitew jest bardzo dużo, tych wątków jest naprawdę bardzo dużo, więc twórcy jeszcze tutaj mają solidny kawał historii do opowiedzenia. I ja naprawdę aż dziwię się, że oni nie zrobili tego już w trakcie sezonu numer 2, a przynajmniej nie zaczęli pewnych wątków. I rozumiem, że swego rodzaju wytłumaczeniem może być tutaj brak budżetu na ukazywanie kolejnych bitew, bo wiem, że CGI kosztuje, przedstawianie smoków na ekranie to duży koszt i bitwy są tak naprawdę najdroższe. Z tego, co zresztą słyszałem, to właśnie czwarty odcinek drugiego sezonu praktycznie zjadł większość budżetów, jeśli przypomnimy sobie bitwę pod Gawronim Gniazdem. Ale muszę tutaj zaznaczyć, że wiele z tych wątków, wiele z tych historii to także intrygi dworskie, knowania, ciekawe historie pobocznych postaci, które albo w ogóle nie pojawiają się w Rodzie Smoka, albo kto wie, być może będą dopiero przedstawione w trzecim sezonie. Natomiast te wątki są niezwykle ciekawe i mogłyby nadać dużo kolorytu temu nudnemu drugiemu sezonowi. Niestety twórcy woleli pójść w kolejne ciągnące się bez końca dialogi, choć w tym i tak okazali się dużo lepsi i dużo bardziej interesujący niż twórcy Pierścieni Władzy, których oglądanie w ostatnim czasie jest istną katorgą. Moi drodzy, to by było na tyle, jeśli chodzi o moją krótką, spoilerową analizę tego, czego możemy spodziewać się w trzecim sezonie Rodu Smoka. Dajcie znać, czy któryś z tych wątków i tych wydarzeń, potencjalnych wydarzeń zaszokował was, który z wątków śledzicie najbardziej, który z wątków najbardziej wam się podoba. Pamiętajcie również o zostawieniu łapeczki, a ja już się z wami żegnam. Trzymajcie się cieplutko i do następnego.